Wyobraź sobie, że zanim zamkniesz oczy tej nocy, wypowiesz zaledwie 7 słów. 7. Nie jest to długa modlitwa, tajemna mantra, ani nawet starożytna formuła ezoterycznej mądrości. To tylko proste, bezpośrednie zdanie, ale wypowiedziane świadomie może zmienić ścieżkę twojej podświadomości, a wraz z nią cichy rezultat twoich dni. Carl Jung powiedział, że umysł, który zasypia w spokoju, buduje rzeczywistość bardziej spójną z duszą, ale większość ludzi śpi w stanie wojny z samym sobą, nosząc w sobie poczucie winy, zmartwienia, stłumione słowa, stare lęki, które w ciszy ciemności odbijają się jeszcze silniejszym echem. A Jung odkrył, że nieświadomość nie odpoczywa, działa kiedy śpisz, a jeśli otrzyma jako ostatnią wiadomość dnia rozkaz niszczący, to właśnie o tym marzy, to kształtuje, to manifestuje. Ale istnieje antidotum, prosty kod słowny, składający się z 7 słów. Słowa te same w sobie nie są magiczne. Siła nie tkwi w języku, lecz w geście, w chwili, w symbolu, w tym, co przekazujesz swojej podświadomości jako ostatnie wrażenie danego dnia. Jung nazwał to wrażeniem liminalnym, które przekracza próg między świadomością a snem i wnika w architekturę psychiczną niczym nasiono. Dlatego tak wiele osób budzi się zmęczonych nawet po śnie lub śni o stratach, zdradach, cierpieniu, którego nie potrafią wyjaśnić, ponieważ nieświadomie karmią swój umysł strachem, złością, urazą, na kilka minut przed zamknięciem oczu. Ale kiedy wypowiadasz te 7 słów świadomie, twoja podświadomość słucha i zaczyna reagować, nie dlatego, że to magia, ale dlatego, że to połączenie, ponieważ to symbolika, ponieważ to poddanie się. Przyjrzyjmy się bliżej, co kryje się za tymi 7 słowami. Przyjrzyjmy się temu, co Jung uważał za punkt przejściowy między ja a ego. Między tym, kim myślisz, że jesteś, a tym, kim naprawdę jesteś. I na koniec dowiesz się, które zdanie może zmienić sposób, w jaki twoja dusza odpoczywa i się budzi. Ale zanim pójdziesz, weź głęboki oddech. Ta chwila to nie tylko informacja, to zaproszenie. Ponowne spotkanie, mała inicjacja, by przypomnieć sobie, że masz w sobie więcej mocy niż ci się wydaje, także przed pójściem spać. Moment zamknięcia oczu może wydawać się czymś zwyczajnym, jednak dla podświadomości jest to rytuał. Żegnasz się ze światem zewnętrznym. Odłączasz swoje czuwające ciało i zanurzasz się w najbardziej symbolicznym i tajemniczym wymiarze ludzkiej egzystencji – śnie.
A Carl Jung powiedział, w tym momencie nieświadomość zaczyna pracować z materiałem, który pozostawiłeś na powierzchni duszy. On nie wymyśla niczego z niczego. Kształtuje to, co dostarczasz. Jeśli śpisz zły, podświadomość buduje obronę. Jeśli śpisz w strachu, uruchamiają się mechanizmy ucieczki. Jeśli śpisz z poczuciem winy, wzmacniasz wewnętrzny osąd, który już masz w sobie. Ale jeśli śpisz z akceptacją, poddaniem się i wdzięcznością, to wszystko zaczyna się reorganizować, zaczyna się leczyć, zaczyna się ujawniać. Jung uważał sen za kanał dialogu, wewnętrzną świątynię, w której jaźń przemawia do ciebie za pomocą symboli, snów, obrazów i gdzie ty również możesz się z nią komunikować, nie za pomocą skomplikowanych słów, ale za pomocą czegoś o wiele potężniejszego – intencji. I dlatego te 7 słów działa. Nie dlatego, że zmieniają wszechświat zewnętrzny, ale dlatego, że zmieniają wszechświat wewnętrzny. Jung uważał, że nieświadomość potrzebuje żywych obrazów, symboli niosących ładunek emocjonalny, drobnych gestów wyrażających wielkie prawdy. Gdy mówisz coś z przytomnością, podświadomość słucha. Kiedy zamykasz oczy z pokorą i mówisz do swojej duszy. Nawet jeśli nie wiesz dokładnie, do kogo mówisz, ten gest jest już modlitwą, jest już mostem, jest już lekarstwem. Nie ma znaczenia, czy wierzysz w Boga, energię, fizykę kwantową, czy po prostu w siebie. Ważne jest to, co dostarczysz na ostatnią chwilę dnia. Ponieważ nieświadomość jest jak ziemia. On nie wybiera tego, co kiełkuje. Sprawia, że to, co zasadzisz, rośnie. Jeśli zasiejesz zmartwienie, będziesz miał koszmary. Jeśli zasiejesz wiarę, zbudujesz odpowiedzi. A kiedy to zrozumiesz, zaczniesz dbać o swój sen tak, jak dbasz o ogród. Te 7 słów, których się tutaj nauczysz, jest jak symboliczne nasiona. Nie rozwiązują wszystkiego, ale coś budzą. I to właśnie to przebudzenie zmienia wszystko później, ponieważ istnieje rodzaj pokoju, którego nie można osiągnąć walcząc, ale raczej poddając się, mówiąc i akceptując. A może dzieli cię od tego tylko jedno zdanie. Zastanawiasz się pewnie, jak 7 tak prostych słów może mieć jakikolwiek wpływ. Prawda jest taka. Siła nie tkwi w liczbach ani w odizolowanych frazach. Chodzi o sposób, w jaki podświadomość interpretuje gest. Carl Jung powiedział, że dusza nie zmienia się przez narzucanie jej czegoś. Otwiera się poprzez bliskość, poprzez słuchanie, poprzez symbole, które dotykają, a nie poprzez polecenia, które wymuszają. I dlatego najpiękniejsze frazy na świecie nie działają, jeśli wypowiada się je automatycznie, pusto, bez obecności.
Ale 7 słów wypowiedzianych szczerze ma moc przekroczenia tego, co wydawało się nie do przeniknięcia. Widzisz, racjonalny umysł opiera się zmianom, ponieważ został zaprogramowany, aby kontrolować, chronić i powtarzać to, co wie, nawet jeśli nie służy to już żadnemu celowi. Dlatego wieczorem, kiedy kładziesz się spać, twoja czujność umysłu na chwilę się relaksuje. I właśnie w tej chwili, w tej przerwie między światem zewnętrznym i wewnętrznym, możesz zasadzić coś nowego. Dlatego w wielu tradycjach mówi się o słowach przed snem nie jako o przesądach, ale jako o kodzie, symbolicznym geście, pomoście. 7 słów, których się wkrótce nauczysz, nie ma w sobie nic magicznego, lecz symbolizuje głębokie przeprogramowanie, ponieważ wypowiadając je, wysyłasz wiadomość do swojej podświadomości. Akceptuję inny sposób życia. Wybieram odpoczynek w pokoju. Pozwalam temu, co najlepsze, przyjść do mnie. A kiedy ta wiadomość jest powtarzana przez 3 noce, nie jako zadanie, ale jako dostawa, coś się zmienia. Niekoniecznie na zewnątrz, ale wewnątrz, gdzie wszystko się zaczyna. Zaczyna się zauważać, że zmieniają się sny, że ciało lepiej odpoczywa, że złe myśli tracą moc po przebudzeniu, że stopniowo zaczynasz traktować siebie z większą życzliwością, a świat zaczyna robić to samo. Jung uważał, że gdy nieświadomość postrzega nowy wzorzec, wprowadzany z intencją i symbolicznym powtórzeniem, reaguje. I nie odpowiada obietnicami. Reaguje ruchami, synchronizacją, spotkaniami, spostrzeżeniami. To tak, jakby wszechświat, słuchając tego, co mówi twoja dusza, odpowiedział: słyszałem, a teraz śledź. I nadal będziesz czuć się lżejszy, pełniejszy, bardziej połączony z tym, co zawsze było, ale co mogłeś usłyszeć dopiero, gdy hałas ucichł. Te 7 słów to dopiero początek. Carl Jung twierdził, że nieświadomość nie jest śmietnikiem umysłu, jak sądzono przed nim. Dla Junga nieświadomość jest żywym organizmem, symbolicznym polem pozostającym w nieustannym dialogu ze świadomością. I jeszcze więcej, jest kolebką duszy, źródłem, z którego wyłaniają się sny, intuicje, znaki, lęki i najgłębsze powołania. Dlatego rozmowa z nieświadomością nie jest tym samym, co wydawanie poleceń robotowi. To tak, jakby szeptać coś świętego w świątyni. Dlatego tych 7 słów nie należy wypowiadać w żaden sposób, ani z obowiązku, ani jako zaklęcia, ale jako intymny gest, akt słuchania, rodzaj szacunku dla samego siebie. Wyobraź sobie, że kładąc się spać gasisz światło, wyciszasz hałasy i podejmujesz nie tylko decyzję o zaśnięciu, ale także o poddaniu się. Weź głęboki oddech, poczuj swoje ciało na materacu, a następnie ze spokojnym sercem wypowiedz frazę 7 słów, a potem już tylko odpoczynek. Nie oczekuj cudów, nie żądaj rezultatów, nie wymuszaj pozytywnego myślenia. Pozwól, aby podświadomość przyjęła to jak nasiono. Bo on tak to rozumie. Nie poprzez logikę, lecz poprzez obraz, wrażenie, emocje. Sen jest portalem, miejscem, w którym ego zasypia, a dusza się wyłania. I wszystko, co w tym momencie dostarczysz, trafia do środka. Pozostaje, kiełkuje. Ludzie zapominają, że sen nie jest przerwą, lecz procesem, dialogiem, cichą podróżą wewnątrz siebie. A kiedy kończysz dzień słowami powitania, a nie potępienia, coś się zmienia. Nie próbujesz już kontrolować życia za pomocą umysłu. Oddajesz dowodzenie tej części siebie, która jest mądrzejsza, głębsza i starsza od ciebie. Jung nazwał to ponownym spotkaniem z samym sobą. Centrum psychiki. Część ciebie, która wie, nawet gdy zapominasz. A ta część nie wymaga rozbudowanych obietnic. Wystarczy gest, otwarcie się, znak, że jesteś gotowy puścić, gotowy zaufać, gotowy spać spokojnie. A teraz, gdy rozumiesz głębię, powód, wpływ i cel, nadszedł czas. 7 słów, które zmieniają nieświadomość przed snem, zgodnie z tą symboliczną i transformacyjną wizją zainspirowaną przez Junga, to puszczam, ufam, przyjmuję. Prosty, ale potężne. 7 słów puściłem, ufam, otrzymuję, oddajesz kontrolę, ufasz niewidzialnej inteligencji życia. Pozwalasz sobie otrzymać to, co ci się prawnie należy. Powtarzaj te słowa każdej nocy świadomie i z intencją jako rytuał przejścia od dnia do snu, od umysłu do duszy, od napięcia do spokoju. I każdej nocy będziesz zdawał sobie sprawę, że to nie ta fraza jest tym, co zmienia twoje życie. To zależy od tego, kim się stajesz, wypowiadając te słowa. Uwalniasz ciężar, ufasz temu, co niewidzialne, otwierasz się na nowe, a potem wszystko zaczyna się zmieniać, ponieważ podświadomość słucha. A gdy słyszy spokój, powraca mu jasność umysłu. Kiedy słucha przemówienia, udziela odpowiedzi. Gdy słyszy pewność, odwzajemnia synchronizację. I budzisz się inny, zapalniczka, bardziej całościowe, bardziej połączony z tym, co zawsze było twoje, lecz uśpione w tobie. Puszczam. Ufam, przyjmuję, powtarzać żywy. Poczuj to. A resztę niech zrobi to, co niewidzialne. A może teraz, kiedy wciąż słyszysz w swojej głowie echo tych słów, coś w tobie już się zmienia. Coś cichego, niewidzialnego, ale realnego.
Bo kiedy mówisz puszczam, nie tylko puszczasz coś, mówisz swojej podświadomości, że kontrola nie jest już konieczna, że ciężar, który dźwigasz, może w końcu zostać odłożony. Odpuszczenie nie oznacza poddania się. To zaufanie, że życie toczy się dalej, nawet gdy nie trzymasz go w swoich rękach. Chodzi o uznanie, że prawdy nie trzeba wymuszać. Trzeba zrozumieć, że niektóre bitwy kończą się dopiero wtedy, gdy przestajesz walczyć sam ze sobą. Ufam. To jest chyba najtrudniejsze. Bo zaufanie to skakanie, nie wiedząc, gdzie wylądujesz. To tak jakby chodzić, nawet nie widząc podłoża. Chodzi o wiarę, że za chaosem kryje się porządek, że nawet w ciemności istnieje niewidzialna nić prowadząca twoje kroki. Ale kiedy ufasz, coś się otwiera. Pęknięcie, światło, ruch. A podświadomość odbiera to jako pozwolenie. Zgoda na śmierć starca, pozwolenie na narodziny nowego, pozwól duszy przejąć ster, choćby na jedną noc. I na koniec otrzymuje. To jest klucz, o którym wiele osób zapomina, ponieważ każdy chce otrzymywać. Ale niewielu czuje się tego godnych, niewielu czuje się gotowych, niewielu naprawdę się otwiera. Przyjmowanie jest aktem odwagi. Mówi: tak, zasługuję na to. Tak, akceptuję dobro. Tak. Pozwoliłem, aby wszystko, za czym kiedyś biegałem, przyszło do mnie. Jung twierdził, że nieświadomość reaguje na siłę, lecz na symbole. A kiedy wypowiadasz te 7 słów z zamiarem, z obecnością, z prawdą, tworzysz nowy symbol wewnętrzny, wytyczasz nowy szlak na mapie swojej psychiki. I to wszystko zmienia. Ponieważ to, co zaczyna się w tym, co niewidzialne, kończy się manifestacją w tym, co widzialne. Lepiej śpisz, obudź się inny. Sytuacje wokół ciebie zaczynają się zmieniać. Odpowiedzi zaczynają napływać. Zaczynają pojawiać się właściwi ludzie. Nie magia, ale jako odzwierciedlenie spokojnego umysłu. Ponieważ kiedy podświadomość zrozumie, że jesteś gotowy, otworzy ścieżki. A świat odpowiada tą samą wibracją, którą emitujesz w ciszy. A teraz wyobraź sobie, że stałoby się to twoim nawykiem. Gdybyś każdej nocy przed pójściem spać stworzył tę małą przestrzeń obecności, słuchania i intencji. Wyobraź sobie, co by się stało po 7 dniach, po miesiącu, po roku. Stałbyś się kimś innym.
Albo jeszcze lepiej, przypomniałbyś sobie, kim zawsze byłeś, przed całym tym mentalnym bałaganem, przed presją, wymaganiami, maskami i zbroją. Puszczam, ufam, przyjmuję. To proste, ale to wszystko. Nie musisz tego rozumieć intelektualnie. Nie ma potrzeby się zbytnio starać, nie musisz wierzyć ślepo. Wystarczy powtórzyć, z obecnością, z duszą, z prawdą. Ponieważ podświadomość nie chce wyjaśnień, chce symbolicznych gestów. I za każdym razem, gdy powtarzasz tę frazę przed pójściem spać, mówisz: jestem gotowy, jestem dostępny, jestem spokojny. A gdy śpisz spokojnie, budzisz się z jasnością umysłu. A gdy budzisz się z jasnością umysłu, działasz z intencją. A kiedy działasz świadomie, budujesz nowe przeznaczenie. Carl Jung powiedział, że to, czego nie uświadamiasz sobie, objawia się w twoim życiu jako przeznaczenie. Ale teraz, rozmawiając ze swoją podświadomością przed pójściem spać, wprowadzasz światło do cienia. Świadomie wybierasz, co chcesz zasadzić. Przerywa cykle automatyczne. To łamanie odziedziczonych wzorców. Przejmujesz w posiadanie jedyną rzecz, którą można prawdziwie przekształcić. Siebie. Więc następnym razem, gdy pójdziesz spać, zamknij oczy, oddychać i powiedz: puszczam, ufam, przyjmuję. Nie ma dobra i zła, nie ma pośpiechu. Nie ma żadnej presji, istnieje tylko ta chwila, ta chwila, ten wybór. A resztą zajmie się wszechświat. Nieświadomość organizuje życie, reaguje. Nie musisz tak ciężko walczyć, trzeba się tylko dostosować. Z tym, co prawdziwe, z tym, co twoje, z tym, co już jest w drodze. A wszystko zaczyna się od 7 słów przed snem. Może teraz rozumiesz, to, co mówisz przed pójściem spać, nie jest po prostu przypadkowym zdaniem. To jest rozkaz. To jest wezwanie. To hasło otwierające drzwi podświadomości, ponieważ noc jest terytorium duszy. To moment, w którym ego milknie, a to, co głębokie, zaczyna mówić. I w tej ciszy, w tej świętej ciemności możesz zasadzić nasiona, które zakwitną, kiedy najmniej się tego spodziewasz. Czy wiesz, dlaczego tak wiele osób żyje w powtórzeniach? Ponieważ kładziesz się spać tak samo, jak żyjesz. Niespokojny, rozproszony, zagubiony w myślach, które już nie są przydatne. Śpią źli, śpią w strachu, śpią z poczuciem winy, a nieświadomość odbiera to wszystko jako rozkaz. Jakby chciał powiedzieć: ach, to chcesz powtórzyć jutro. W takim razie ja to załatwię. Czy rozumiesz, jaką to ma moc? Czy zdajesz sobie sprawę z ryzyka, jakie niesie za sobą niebycie obecnym i świadomym w tej świętej chwili?
Ale teraz się budzisz. Budzenie się nie w ciele, ale w świadomości. Pamiętasz, że umysł jest żyzną glebą, a najskuteczniejsze nasiona sieje się przed snem. A kiedy puścisz, mówisz, nie jestem już więźniem kontroli. Kiedy ufasz, mówisz, nawet w ciemnościach wiem, że jest sposób. A kiedy otrzymasz, mówisz, pozwalam dobru przychodzić do mnie bez oporu. To nie jest tania mistycyzm, to jest neurobiologia, to głęboka psychologia, to wibracja. Chodzi o koncentrację, to jest intencja, sposób, w jaki zasypiasz, determinuje sposób, w jaki się budzisz. I co więcej, to ona decyduje o tym, co będziesz współtworzyć w swojej rzeczywistości, ponieważ to, co powstaje w nieświadomości, prędzej czy później ujawnia się w świecie. A jeśli masz już dość walki o powtarzających się cyklach, o uczuciu, że wszystko jest za trudne, może nie musisz zmieniać świata, może po prostu musisz zmienić to, co szepczesz sobie przed pójściem spać. Ponieważ świat zewnętrzny jest niczym więcej jak tylko odbiciem twojego świata wewnętrznego. I zdradzę ci sekret, którego nikt ci nie powiedział, nie musisz rozumieć jak. Musisz tylko zdecydować co. Nie musisz wiedzieć, w jaki sposób życie przyniesie ci to, czego chcesz. Musisz po prostu zdecydować, na co pozwolisz jej się zdecydować. A wszystko zaczyna się tak w łóżku, z zamkniętymi oczami, oddechowy obecny, mówiąc z duszą, puściłem. Uwalniam to, co nie jest moje. Uwalniam się od tego, czego nie mogę kontrolować. Wypuściłem stare historie. Uwalniam się od ciężaru, który do mnie nie należy. Zwalniam się teraz z obowiązku uzyskania wszystkich odpowiedzi. Ufam. Ufam wyższej mądrości, która mnie prowadzi. Mam nadzieję, że nie znalazłem się tu przypadkowo. Mam nadzieję, że nawet błędy były tego częścią. Mam nadzieję, że jutro będzie lżej. Ufam, że moja rola nie polega na wymuszaniu, lecz na sprawianiu, by płynął. Otrzymuję. Resztę otrzymuję. Otrzymuję lekarstwo. Otrzymuję miłość, której wcześniej się opierałem. Otrzymuję jasność, która przychodzi wraz z ciszą. Otrzymuję wszystko, co jest w drodze, nawet jeśli jeszcze tego nie widzę. Kiedy to powtórzysz, szczerze, przepisujesz język wewnętrzny, rozpuszczasz hałas, stwarzasz przestrzeń. Podświadomość nie daje się przekonać logice, reaguje na emocje, reaguje na intencje, reaguje na powtórzenia przesiąknięte prawdą. Im częściej to ćwiczysz, ale zaczynasz dostrzegać małe zmiany, subtelne zmiany, cichy, ale prawdziwe.
Niepokój zaczyna ustępować, umysł zaczyna zwalniać, pomysły stają się jaśniejsze, dzień zaczyna się jaśniej, decyzje stają się bardziej intuicyjne. Nie dlatego, że coś zewnętrznego się zmieniło, ale dlatego, że się zmieniłeś. A jeśli zapytasz siebie, czy to naprawdę wystarczy? Pytam cię z powrotem. Czy dźwiganie świata na swoich barkach się sprawdza? Czy kontrolowanie wszystkiego sprawiło, że jesteś szczęśliwy? Czasami to, czego brakuje, to nie więcej wysiłku, to jest większa dostawa, więcej pewności siebie, więcej pozwolenia na odpoczynek, więcej odwagi, by po prostu powiedzieć: puszczam, ufam, przyjmuję. Niezależnie od tego, gdzie jesteś, nie ma znaczenia, co się stało. Nie ma znaczenia, jak długo toczysz wojnę ze sobą. Dziś może być początek czegoś nowego, a ten nowy początek zaczyna się w ciemności twojego pokoju, z głową na poduszce, dostarczonym ciałem, ze spokojniejszym sercem, z duszą mówiącą: teraz tak, on słucha. Możesz spróbować uciec od tego, ale w pewnym momencie zdasz sobie sprawę. Nic na zewnątrz się nie zmieni, dopóki ty sam nie zmienisz się w środku. A żadna wewnętrzna zmiana nie jest potężniejsza od tej, która zaczyna się od ostatnich słów, które wypowiadasz przed pójściem spać. 7 słów, 3 decyzje. Nowy cykl puściłem. Ufam, otrzymuję. Tym oto sposobem. Ty śpisz, ale wszechświat się budzi. Twoja podświadomość zaczyna pracować na twoją korzyść. Podczas gdy ty odpoczywasz, on organizuje. Podczas gdy ty śnisz, on sprząta. Kiedy milczysz, wszystko się stabilizuje. I tak, nie zdając sobie z tego sprawy, stajesz się nową osobą. Nie dlatego, że go do tego zmusił, ale ponieważ w końcu pozwoliło.